Hej, z tej strony witam was Dante1977 w kolejnym odcinku z Mario Forever Remake. No to nadszedł czas na Minus Worlds użytkownika Crist1919, przetłumaczone na światy ujemne. Zapraszamy do strefy ujemnych światów Crista. No i cóż, jak widać, możemy właśnie sobie przełączać na klawiaturze te światy, ale i tak musimy je odblokować, co pokażę w specjalnym odcinku, jak je wszystkie odblokować. Żeby tak było bardziej to uporządkowane, lubię takie rzeczy, w sensie uporządkowane i tak dalej. No to dobra, na razie mamy pierwszy etap i już, no nie powiem, żeby było tak ciężko, ale już musimy tak pounikać trochę. Może lepiej tutaj było przebiec ze względu na fizykę w Mario Forever, nie pozwalającą ci po prostu najzwyczajniej w świecie skoczyć, bo zahaczysz główką. Oj dobra, tutaj lepiej się wycofać na z góry upatrzone pozycje. No jak widać, kupy kolaborują z roślinkami, bo jak wytłumaczyć to, że sobie po prostu przenikają przez te roślinki. Dobra, tak się ich pozbyć, żeby nie... O, dobra. Żeby nie zakłócały porządku wszechświata o nazwie zdobyć Fireflowera. I kolejnego Fireflowera, już checkpoint. Jest tu coś ukryte? Chyba nie. Ło, dobra. Akurat tak się ustawił, że było ciężko tam skoczyć, ale się udało. Apokalipsa. Myślałem, że one-up będzie czy coś. Jaka symetria. Dobra. Może jest one-up, ale jestem zbyt głupi, żeby go znaleźć. Ech. Powinien być taki item, wykrywacz one-upów. O, to byłoby genialne. No ale dobra. No nie powiem, by było łatwo, chociaż nie powiem też, by było tak niesamowicie ciężko, tak. Dobra, jakoś się udało, muszę przyznać. No, jakie to urocze razem. No tak, wygrałem, ha ha ha, Bullet Bill był szybszy w tym momencie, ale ja... No miałem przewagę, no to wygrałem. No to dobra, mamy jaskinię. O, bardzo ładny wygląd, muszę przyznać. O nie, nie ma odwrotu. Znając życie to... No tak, Fireflower. Trzeba przyznać, że jest dość szczodry z bonusami.
To jest tylko, żeby nie spadło mi na łeb. Dobra. Oj, tutaj może lepiej zostawię, bo myślę, że tu będzie bonus. Bo tutaj widzę dość dziwny moment. No mógł po prostu zostawić te platformy, nie rozumiem sensu dawania kul ognia. Ale dobra, udało się. Mogę przejść górą? Nie. To nie jest Super Mario Bros. 1. Dobra. O, no i teraz któż to wie, czy ci coś nie spadnie na łeb. Przede wszystkim. No tak, tutaj lepiej tak przejść. Dziękuję, pozdrawiam. Checkpoint jest. W porządku. Oj, tutaj. No dobra, jakoś się udało. <laughs> No tych roślinek nie muszę zabijać, bo nie stanowią takiego zagrożenia znowu. Chociaż, żeby się ubezpieczyć. Au. No, chciałbym, żeby wyszła ta roślinka, żebym mógł ją zabić, ale... Kurczę, no. No dobra. No i tu jest problem, bo znając życie, jak spróbuję odbić się od trampoliny, to się to skończy wiadomo czym. Że zahaczę główką i spadnę, to może lepiej. Jest! Dobra. Ale rzeź. Pewnie muszę czekać, tak, musiałem czekać, aż przejdą te kule ognia. Dobra. Jest nieźle, jest dobrze, ale nie beznadziejnie, jeszcze żyję. Jeszcze. No już myślałem, że wyjście. Kusząco wyglądało, muszę przyznać. No, nie, że już tam. W sumie żadnego one-upa w hardkorowych światach było, ale wiadomo, to był hardkorowy świat. Więc cóż. Tak po namyśle to chyba najtrudniejszy hardkorowy świat w teorii powinien być trzeci, ponieważ niby drugi, ponieważ tam one-upów jakbym nie wiedział, gdzie są, tak to w pierwszym to jest miejsce pełne one-upów. W trzecim też jeszcze mi powiedział twórca tego, że wie, gdzie są tam one-upy w 2.2, ale dobra. W gruncie rzeczy to miejsce, gdzie tak trawa rosła tam wysoko, wyglądało kusząco. Prawdopodobnie był tam jakiś one-up, ale wolałem nie ryzykować, znając życie bym nie doskoczył i musiałbym powtarzać no znaczną część gry. No dobra. No generalnie kiedyś było łatwiej, ponieważ te światy ujemne były odrębnym fangame'em i jeśli straciliśmy wszystkie życia i mieliśmy game over, mogliśmy kontynuować od ostatniego etapu, tak. Bardzo miły dodatek.
Tam bodajże Daniel z Game World narzekał, że to i tak wolałby nielimitowane życie, ale według mnie to i tak jest błogosławieństwo, że możemy kontynuować od ostatniego etapu, a nie powtarzać cały cholerny świat, ale dobra. Na razie nie idzie źle zresztą. Nie mam na co narzekać. Zobaczymy zresztą, może jeszcze nie mów hop, zanim nie przeskoczysz. Dewiza przydatna szczególnie w Mario. No dobra, coś tam znalazłem. A zresztą nieważne. Najważniejsze jest to, żeby przejść etap. Dobra. Już myślałem, że mi na łeb spadnie, ale bym się wściekł. A nie no, wściekł to może nie, tak. Gra komputerowa raczej mnie nie zdenerwuje. Znaczy zdenerwuje, no, może mnie zirytować, ale tam bez przesady znowu wściekać się. O no właśnie, pff, zdarza się. Dobra, jeszcze raz. Tutaj powinien mieć tego grzybka gwarantowanego, a tam dalej Fireflowera. To jeśli chodzi o power upy, to nie muszę się martwić. Akurat power upów dał mnóstwo. Dobra, może nie będę przystawał po monetki. Nie ma ich na tyle, abym chciał prowadzić krucjatę monetkową. Dobra. No niestety nie lubię takich skoków z platformami, bo to też tak trochę trzeba liczyć na farta, że akurat gdzieś one dochodzą tak do połowy tej dużej chmurki, a nawet nie do połowy. No w każdym razie... O, udało się, trzeba się tak postarać. No powinny być takie według mnie linie, które pokazują, na czym się te platformy zatrzymują. No dobra, już wolę dać się zranić, bo ciężko byłoby raczej o inny wynik, ale dobra. W sumie dość łaskawe rotodiski, po prostu tak się kręcą, mamy dużo miejsca na unik. O, jest Fireflower. No trzeba uważać, ponieważ Piranha Planty są takie śmieszne trochę w Mario Forever, że czasem wydaje się nam, że już się schowały, a tymczasem tak naprawdę wciąż mogą nas zranić. Dlatego też nie skaczemy za szybko. Poczekajmy tak chwilę. Ja wiem, że czasem może popędzać czas, albo że akurat idealny moment się wydaje, ale Może się okazać zgubne za szybkie wskoczenie, szczególnie jak jesteśmy małym Mario. No dobrze. W sumie był to dość łatwy etap, aż się dziwię, że straciłem na nim życie. No to przyszedł czas na zamek. Wiadomo, to jest świat -1, jest minus 10 aż, jeszcze nawet światów. Oczywiście nieśmiertelne spajni, nie wiem, co to za obsesja ze spajnimi na początku zamków, naprawdę. Tu coś chyba wyskakiwało, czy nie? Chyba nie. Dobra, dobrze, że to są te roślinki, które da się zabić. To takie piękne, gdy giną od własnej broni, prawda? Nie? Przykro mi. Dobra. Tutaj zdecydowanie lepiej byłoby przejść górą. Dobra, muszę przyznać, że trochę zyłem, ale żyję. Znowu nieśmiertelne twompy i tak idealne przeskakiwanie między nimi. Kolce. A i to było głupie, dobrze, że to nie są kolce z Megamena. W sensie, że nie zabijają od razu. Czemu hydraulik nie ginie od razu po dotknięciu kolców, a robot stworzony do walki ze złem, właściwie przeprogramowany do walki ze złem, ginie, to ja nie wiem. Prawie by mnie dotknęło. I tutaj bodajże było przejście do świata właśnie Beyond, który jest tak naprawdę teraz światem hardkorowym trzecim, więc nie wiem, czy to w tym momencie nie da się tam wejść, bo w sumie już w tamten świat przeszedłem. Tylko jako hardkorowy, no to nie wiem, tam już się nie da wejść, czy to po prostu można jeszcze raz wejść, w każdym razie nie próbuję. No i to dość trudne przejście, tam trzeba ładnie tam skoczyć i się przede wszystkim nie dać zabić. Ale to dewiza życiowa większości Mario. Właściwie prawie każdego, czemu miałbym się dawać zabić w Mario. Oj dobra, prawie by mnie skubaniec trafił. Kurczę blade, mógł sobie darować taki spam. Uff, ledwo, bo ledwo, ale się udało, tylko szkoda, że... No dobra, przede wszystkim poczekać, aż to sobie przejdzie. Pewnie nie ma tutaj bonusów. Kurczę, ja według mnie powinni zawsze dawać przed Bowserem bloczek z grzybkiem i bloczek z kwiatkiem. Według mnie to byłoby znacznie lepsze rozwiązanie niż coś takiego, ale dobra, może to jest taki Bowser typowy. Dobra, to jest Bowser typowy, w sensie nic nie ma zadziwiającego i tak dalej, po prostu Bowser. Nawet jeśli na nim zginę, to mam kilka szans. Dobra. Jeśli teraz na nim zginę, to jestem debilem. No i proszę.
No nieźle, w każdym razie... Nie wiem, obstawiam, że da się wejść do świata tamtego Beyond, albo może Mariovariable zablokował tam sekretne przejście, bo w gruncie rzeczy, no... Po co miałbym jeszcze raz się udawać do świata, który już i tak przeszedłem jako hardkorowy? Wow, to było mocne. Któż to wie, czy to Banzai Bill, czy to duży Bullet Bill? W sensie Banzai Bille to takie duże Bullet Bille, ale... Że tak powiem, mają inną minę. No i też mają wygląd Super Mario World. No ale cóż, to był świat minusowy pierwszy. Muszę przyznać, że bardzo mi się podobał. No, nie był łatwy, ale też nie powiem, żeby był jakiś masakrycznie trudny. Jakbym miał ocenić trudność, chociaż jestem w tym złym, no to 4 na 10. Ale w każdym razie myślę, że następne skopią mi dupę. Ale tak, przepraszam, skopią mi pośladki. Ho. W każdym razie oczywiście pakiet pozdrowień. Krzysiu YouTube, Onex YouTube, HTB4, Pikachu Fan 150, Extra TV. Co prawda i tak potem mówię, jak to Sky zauważył. Pozdrawiam was wszystkich bardzo gorąco, cześć. No ale dobra, pozdrawiam was wszystkich bardzo gorąco. Trzymajcie się, cześć!